Nastał czas rotacji marszałka Sejmu i wiedzieliśmy o tym doskonale od dwóch lat. W zasadzie ten temat wychodził z naszych lodówek dosłownie. Jednak śledząc media, śledząc doniesienia medialne, można odnieść wrażenie, że Polska stanęła i oczekuje w niepokoju, co to się wydarzy. I powiem zupełnie szczerze, wszyscy to wiedzą, co się wydarzy i raczej mało kogo to obchodzi. Dużo ważniejsze niż jakieś zmiany personalne na kolejnych stanowiskach są rozwiązania, które faktycznie coś zmieniają w życiu ludzi. Wspomniałem o ustawie o górnictwie, która jest szalenie ważna dla całego sektora węglowego. A mamy także inwestycje w transport publiczny. Wiesz, że P K P Intercity podpisało umowę na produkcję piętrowych pociągów i zostaną one wyprodukowane tutaj, w Polsce. czterdzieści dwa składy, pięćset pięćdziesiąt miejsc i nawet dwieście kilometrów na godzinę. Pierwsze składy będą gotowe już za trzy i pół roku. Takimi informacjami warto się dzielić.